Witam. Witam w Klubie Zdrowego Stylu Życia. Jesteśmy w Miami. Jesteś tu ze mną no, przy okazji mojej wizyty, mojego mm, rejsu, który zorganizowała dla mnie i dla wielu moich przyjaciół firma, w której pracuję. Ale nie o tym miałem mówić. Chciałem Ci powiedzieć trochę o zdrowym stylu życia, o, o tym, co się z tym zdrowym stylu, stylem życia wiąże, również w innych częściach. Spacerujmy się takim bulwarem, takim chodnikiem nad, tuż nad Zatoką Biscane. Mamy widok na zatokę, mamy widok na taki ciekawy most łączący kilka części mm, plaże te w Miami. No ale przespacerujmy się. Powiem Ci kilka swoich spostrzeżeń na temat stylu życia tutaj. No, spo- nie spotkałem tutaj osób o większej nadwadze, osób odchudzających się. Przynajmniej o, no nie, nie widać tego tak, jak to widać w innych częściach Stanów. Dlaczego? No wydaje mi się, że Miami to jest takie miejsce dla ludzi aktywnych, dla ludzi, którzy lubią zdrowy styl życia, którzy lubią aktywność. Ludzie nie ceniący aktywności nie przyjeżdżają tutaj. No i jeszcze kawałek.
Están en la casa durmiendo.
No proszę. I spostrzeżenie, o którym miałem mówić, będę kontynuował tą, tą myśl. Jest to miejsce dla ludzi aktywnych. Oczywiście przyjeżdżają też różni, ale tych, których widać na ulicach, na pewno aktywni. Czyli e, mieszkając w mieście, mieszkając w zatłoczonym city, mieszkając w zatłoczonych e, centrach miast, można również e, aktywność uprawiać. Można znaleźć takie miejsce, gdzie tych spalin jest trochę mniej i można odpoczywać, można Można aktywność swoją prowadzić. Wszystko zależy od ciebie. Często wielu ludzi, szukając, czy właściwie odpowiadając, unikając aktywności, robią to dlatego, że chcą się od tego wykręcić. Jest to dla nich wymówką. Miejsce zamieszkania, kiepska pogoda. To jest często tylko wymówka. Na przykładzie te, ta, tym, który tutaj widzę, e, mogę wysnuć wniosek, że każde miejsce jest dobre. Każde miejsce jest dobre na aktywność, na ruch, na zdrowy styl życia.